How much power does the Lamborghini Urus Performante, a Porsche Cayenne Turbo G T, B M W X five Competition and the R S Q eight make when we put them on a dyno?
Ile mocy ma Lamborghini Urus Performante, Porsche Cayenne Turbo G T, B M W X pięć Competition i Audi R S Q osiem? Sprawdzimy to na hamowni.
Well, we're gonna find out.
Za chwilę się dowiemy.
We're also gonna find out what happens when we put them on the scales to see how heavy they actually are.
Dowiemy się też, jak ciężkie są w rzeczywistości te auta.
Right, I'm Matt Watson, you're watching CarWow.
Ja jestem Matt Watson, a wy oglądacie carwow.
Buy, sell.
Car. Wow.
The first S U V that's gonna go to dyno is this Audi R S Q eight, and it's owned by Luke.
Pierwszym suwem, który wjedzie na hamownię, jest Audi R S Q osiem, którego właścicielem jest Luke.
Hello, Luke.
Cześć, Luke. Ale mrugnął. Chyba mnie lubi.
Do you know what my is?
Lubisz mnie? No jasne. A czy twój samochód uzyska dobry wynik?
Oh, thank you very much. Is your car gonna make good power, though?
Nie wiem, jestem tu po to, żeby to sprawdzić i się przekonać.
You're gonna find out.
Pod maską masz czterolitrowy twin-turbo V osiem, który ma mieć sześćset koni.
You've got a four litre twin turbo V eight. Supposed to have hundred horsepower.
Jak się poczujesz, gdy okaże się, że silnik jest słabszy niż powinien być?
How are you gonna feel if it's what it's supposed to do?
Będę rozczarowany i zawiedziony informacjami podanymi przez producenta.
Okay, well, find out it's gonna be disappointed.
No dobra, dowiemy się, czy Luke będzie rozczarowany.
Let's up.
Zaczynamy.
We've got Luke sat in there, not letting him see the power figures.
Luke siedzi tam, nie pozwalamy mu zobaczyć danych dotyczących mocy.
I want to reveal them to him later.
Chcę pokazać mu je później.
Will they be a shock or a nice surprise?
To będzie szok czy miła niespodzianka?
He looks nervous.
Wygląda na zdenerwowanego. No dobra, Luke, nadchodzi chwila prawdy.
Okay then, Luke, now comes the moment of truth. So we've run your car up a few times, and as you can see, this is your power curve.
Odpaliliśmy twój samochód kilka razy i jak widzisz, to są wyniki.
That is your max power is supposed to do six hundred.
To jest twoja krzywa momentu obrotowego, a twoja maksymalna moc ma wynosić sześćset koni.
I'm afraid to tell you, mate, but you've lost seventy whole horses.
I boję się to powiedzieć, ale jest to siedemdziesiąt mniej.
You've got a really crap Audi R S Q eight.
Masz naprawdę gówniane Audi R S Q osiem.
I would sell it immediately.
Sprzedałbym je natychmiast.
How disappointed are you?
Jesteś rozczarowany? Bardzo.
I, I would I'd be very embarrassed.
Ja też bym był. Wiesz, to jest bardziej jak Audi S Q osiem, a nie R S Q osiem.
You know, it's more like the Audi S Q eight, not the R S Q eight.
Cicho, bo się rozpłaczę.
But I'm actually lying to you.
Oczywiście trochę cię okłamuję.
You see, this dyno obviously measures at the wheels.
Hamownia mierzy moc na kołach.
In fact, all dynos measure at the wheels.
W rzeczywistości wszystkie hamownie mierzą moc na kołach, ale potem muszą być przeprowadzone obliczenia, by ustalić, jaka będzie moc prawdziwa, czyli to, co mierzą producenci.
It has to do a calculation to work out what the power output will be, the car's flywheel, which is what the manufacturers measure. And when we put that wheel horsepower figure through the calculator, Paul from Whippets, who are doing the dyno testing here today, what is the calculated horsepower at the engine?
A kiedy przepuścimy tę liczbę koni mechanicznych przez kalkulator, Paul z Whippets, który przeprowadza dziś testy, jaka jest obliczona moc?
Six forty-three.
forty horsepower over what it's supposed to do.
sześćset czterdzieści trzy konie, czyli czterdzieści ponad to, co powinien osiągnąć.
So this seems to have quite a power, doesn't it, Paul?
Tak, ma naprawdę dużo mocy.
Good power.
A krzywa momentu obrotowego wygląda na trochę nierówną.
Torque curve a bit lumpy.
Tak, wygląda jak Himalaje.
Uh, it looks like Himalaya, yeah.
W tym miejscu trochę nam spada.
This is a big chunk of
Nie jestem pewien, dlaczego tak się dzieje.
air temperatures and knock.
A zauważyłeś coś w czasie jazdy?
Do you notice that when you're driving around about halfway through the rev range,
Mniej więcej w połowie zakresu obrotów? Traci trochę mocy? Trudno powiedzieć.
No, <laughs> it's strong.
Cały czas ma dużo mocy.
It's, it's naturally strong.
Jest naturalnie mocny.
It's be interesting to see how the others do, especially the ones that have the same basic engine.
Ciekawie będzie zobaczyć, jak poradzą sobie inne, szczególnie te, które mają ten sam silnik.
See how close this will run, though.
Zobaczmy, jak bliskie będą ich wyniki wobec tego tu.
I actually think the R S Q eight is a really good shout because you know, it's less expensive, it's very nice inside, yet it basically got the same tech as those two more expensive cars.
Myślę, że R S Q osiem to naprawdę dobry wybór, bo jest tańszy. A do tego ładny w środku, ale w zasadzie ma tę samą technologię jak te dwa droższe auta. Za chwilę zobaczymy, jak się sprawują.
We'll see how they do in a Moment, let's do it. Now, power is only half performance equation.
Ale moc to tylko połowa sukcesu. Co jest drugą połową?
What is the other half?
Waga.
It is weight.
Zgadza się, zatem mamy tu R S Q osiem na wadze i Dylana.
So we have your R S Q eight on the scales.
Według producenta to auto powinno ważyć dwa tysiące trzysta piętnaście kilogramów.
Scales model Dylan over here. New car is supposed to weigh according to the manufacturer two thousand three hundred and fifteen kilograms. What does it actually weigh?
Ile waży w rzeczywistości?
The actual weight is twenty-four nineteen.
dwa tysiące czterysta dziewiętnaście.
Okay, that's with full tank, but manufacturer's figures at about ninety percent or so.
Dobra, to jest wynik z pełnym bakiem, a dane producenta mówią o dziewięćdziesięciu procent. Więc jak to uwzględnimy, jaki jest wynik? dwa tysiące czterysta dwanaście.
So you've got loads more power, and you've got lots more weight.
Czyli masz trochę za dużo mocy i trochę za dużo wagi. No to mi się już trochę mniej podoba.
<laughs> So if I do the maths right, according to the manufacturer, your power to weight ratio should be about two hundred and sixty horsepower to ton.
Jeśli dobrze policzyłem, to według producenta twój stosunek mocy do masy powinien wynosić około dwustu sześćdziesięciu koni na tonę.
You've got a lot more power, more weight, but it's still a win.
Masz dużo więcej mocy, ale masz też większą masę. Ale i tak masz lepszy wynik, dwieście sześćdziesiąt sześć koni mechanicznych na tonę.
Still winning, not by as much as you thought, but you still are winning.
Nadal wygrywasz. Nie o tyle, o ile myślałeś, ale nadal wygrywasz.
This still then is a good R S Q eight.
To nadal jest dobra R S Q osiem.
You can rent it, can't you?
I właściwie możesz ją wypożyczyć, co? To prawda, zapraszam na Instabox Car Rentals.
Right, so
Przejdźmy do kolejnego samochodu i zobaczmy, jak wypada w porównaniu z Audi.
to the Audi. Next up, we have the B M W X five Competition sent to me by Roadstar.
Następnym samochodem jest B M W X pięć Competition wysłane do mnie przez Roadstar. To prestiżowy salon samochodowy.
They're a prestigious car dealership in Coventry.
Samochód ma cztery przecinek cztery litra V osiem Twin Turbo, które powinno wygenerować sześćset dwadzieścia pięć koni.
So this thing has a four point four litre twin-turbo V eight that should put out six hundred and twenty-five horsepower.
Ale B M W słynie z tego, że kłamie na temat swoich osiągów, często je zaniżając.
However, B M W is famous for lying about its horsepower figures. Often they really understate them. So let's find out what the truth is with this car.
Dowiedzmy się więc, jaka jest prawda o tym samochodzie.
We've got the results now on the B M W X five.
Mamy już wyniki B M W X pięć, ja jeszcze ich nie widziałem i nawet nie patrzę, ale bazując na moim doświadczeniu z B M W powiedziałbym, że robi więcej i ma więcej mocy niż Audi.
I haven't seen them yet, I'm not, I'm not looking, but based on my experience with B M Ws, I'd say it can do more and it's got more power than the Audi.
Powinno mieć.
It should have. It's claimed horsepower more.
Według zapewnień ma o dwadzieścia pięć koni więcej, myślę więc, że powinno być lepsze od Audi, mimo że Audi robiło więcej niż powinno.
So I think it should be better than the Audi, even though that was doing more than it was supposed to do. So let's find out. So, wheel horsepower.
Sprawdźmy konie.
It's got to be more than five thirty, which the Audi had.
Czy było więcej niż w Audi? Na kołach było pięćset pięćdziesiąt dwa. B M W dosłownie zmiażdżyło Audi.
B M W, honestly, absolutely smash it.
Po przeliczeniu i uwzględnieniu strat ile wynosi końcowy wynik?
We put it through the calculator to account for drivetrain losses so we can get a rough estimate of what it's putting out from the engine.
sześćset sześćdziesiąt dziewięć koni.
Wow, that's a lot more, isn't it?
Wow, to dużo więcej, prawda?
And interestingly, looking at its torque curve compared to the Audi, that looks better, doesn't it?
I co ciekawe, patrząc na krzywą momentu obrotowego w porównaniu z Audi jest lepiej, co? Jest o wiele lepiej. O wiele płynniej, nie ma dużych spadków.
Do you know what I like?
Podoba mi się, że na końcu są te małe podbicia, które dają ci trochę mocy, kiedy wchodzisz na czerwony poziom, jakby pokazywał, że to jeszcze nie koniec.
A little bit of extra. We're not done yet! Anyway, it could all be undone if it's a bit overweight.
Tak czy owak, wszystko może zostać cofnięte, jeśli będzie za dużo ważył. Wjeżdżamy na wagę.
How much does this B M W X five weigh?
Ile waży to B M W X pięć? dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden kilo.
When you account for
A po uwzględnieniu paliwa? dwa tysiące trzysta czterdzieści cztery, czyli trochę ciężej, ale nie ma tragedii.
so a bit heavier, not, not so far. Now the claimed power to weight ratio is supposed to be two hundred seventy-two horsepower per ton.
Stosunek mocy do masy ma wynosić dwieście siedemdziesiąt dwa konie na tonę, ale po obliczeniach
When I do the maths, maths, maths in my head, doing all the Maths based on what it actually is.
Wychodzi dwieście osiemdziesiąt sześć koni na tonę, czyli czternaście koni więcej niż twierdzi B M W, co jest trochę lepszym wynikiem niż w przypadku Audi, które miało o sześć koni więcej.
Out at two hundred eighty-six horsepower, horsepower over what which is a bit better compared to the Audi, which is six horsepower over what Audi claims. Yeah,
Tak, B M W zdecydowanie bardziej kłamie w swoich danych.
figures.
Czas na kolejny samochód, a jest nim Porsche Cayenne Turbo G T, którego właścicielem jest Tommy.
Next up, we have the Porsche Cayenne Turbo It's owned by Tommy here.
Co sądzisz?
How do you feel about this? Do you think he's going to do numbers?
Myślisz, że osiągnie dobry wynik? Myślę, że Porsche cały czas zaniża swoje wyniki, więc myślę, że osiągnie dużo wyższy wynik.
Well, I think Porsche understated their numbers going to be a lot higher.
No dobra, może nie dużo, ale trochę wyższy.
Maybe not a lot, significantly higher. This is the same four litre twin-turbo V eight, eight-speed automatic gearbox, yeah.
Ten samochód ma ten sam silnik Twin Turbo V osiem, ośmiobiegowa automatyczna skrzynia i napęd na cztery koła jak w Audi R S Q osiem.
And four-wheel drive as Audi R S Q eight. It does.
Zgadza się.
Yeah, Porsche says this one goes six hundred forty horsepower.
Porsche twierdzi, że ten model ma sześćset czterdzieści koni.
It's got to make sure that it's got that significant gap over what we got from the Audi.
Wiadomo, oni musieli się upewnić, że mają tę nieznaczną różnicę na plus w stosunku do danych, które otrzymaliśmy dla Audi. Ale pamiętajmy, że to auto z działu G T Porsche ma ulepszone turbo i kilka innych elementów, więc wiem, że będzie lepiej.
Porsche's G T I know it'll do better. And it'll definitely beat the B M W, I think, as well.
Myślisz, że pokona B M W? Nie jestem pewien, bo mnie zaskoczył.
Yeah, 'cause that's got less power on paper, but mm, I don't know whether it's quite like that.
Na papierze ma mniej mocy niż to, ale sam nie wiem, jak będzie w rzeczywistości.
Yeah, let's see. Let's get it on the dyno and see what it actually does.
Postawmy go na hamowni i zobaczmy, jak będzie. Mamy w pokoju Tomiego, który ze stresu zaczął tańczyć.
We can all do that.
Też spróbuję.
<laughs> We don't, we don't know what he's doing.
No dobra, nie umiem. I nie wiem, o co mu chodzi.
I, I'm gonna find out in a moment.
Za chwilę się tego dowiemy.
He seems quite confident though, doesn't he?
Wydaje się jednak dość pewny siebie, co?
Let's see if we can wipe that smug grin off his face.
Zobaczmy, czy uda nam się zetrzeć z jego twarzy uśmieszek.
So, Tommy, you are confident yes.
Tommy, jesteś przekonany, że ten samochód ma dobre osiągi, a wykres przedstawia moc pięciuset sześćdziesięciu siedmiu koni na kołach.
And here's the graph, horsepower, five hundred sixty-seven horsepower at the wheel. So, Paul, you went through the calculation to account for drivetrain loss.
Paul, po wszystkich obliczeniach ile wyszło?
What do you reckon it is?
sześćset osiemdziesiąt sześć koni.
That smile, six hundred eighty-six horsepower.
Ale się uśmiecha. sześćset osiemdziesiąt sześć koni. Porsche nigdy nikogo nie zawiodło, jestem więc zadowolony.
So the difference between it and B M W is kind of what we expect, what the manufacturer's difference is.
Czyli właściwie różnica między nim a B M W jest mniej więcej taka, jak twierdzili producenci.
So it's all coming out of the wash.
Wszystko wychodzi w praniu.
They are producing more power
Produkują więcej mocy niż nam się wydaje, ale jest ona rozłożona równo.
equally. But the most interesting thing about this, it's got the same powertrain as the Audi, but that torque curve for this Porsche is way better, isn't it, Paul?
Najciekawsze jest to, że mamy tu do czynienia z tym samym układem napędowym co w Audi, ale krzywa momentu obrotowego w Porsche jest o wiele lepsza, prawda, Paul? Tak, piękna, bardzo płynna. Inżynierowie z Porsche znają się na rzeczy.
Yeah, Porsche engineers know what they're doing. Let's see on the scales though. It's supposed to be a G T car.
Zobaczmy, co pokaże waga.
Let's see if it's a G T car on.
To ma być samochód G T, zobaczmy, czy to będzie G T na wadze. Nie będzie.
It's not gonna be.
No, nie będzie.
So, Tommy, you're really happy with this car performance.
Tommy, jesteś naprawdę zadowolony z osiągów?
But what about its weight?
Tak, ale co z jego wagą? Zobaczymy, nie jestem pewien. W dzisiejszych czasach samochody są cięższe niż podają producenci, więc jestem ciekaw.
Curious to see what it Well, Dylan see,
Dylan już wie. Porsche twierdzi, że ten samochód powinien ważyć dwa tysiące dwieście dwadzieścia kilo.
two thousand two hundred twenty kilos, but Dylan found out that it weighs,
Ale Dylan dowiedział się, że waży dwa tysiące dwieście trzydzieści dziewięć, a gdy uwzględnisz paliwo?
and when you account for the fuel element,
dwa tysiące dwieście trzydzieści dwa. A to tylko o dwanaście kilo więcej.
that's only twelve kilos over. That is
Właściwie nie jest źle.
Have you just left some things in the drop box or something like that?
Może zostawiłeś jakieś rzeczy w schowku? Nie, mam tam tylko cukierki.
That's awesome.
I płaszcz.
And some money.
I trochę pieniędzy.
<laughs> Some heavy money.
To wszystko papier, jest lekki.
It's all paper, it's light.
Biorąc pod uwagę oficjalne dane samochodu, stosunek mocy do wagi miał wynosić dwieście osiemdziesiąt koni na tonę.
When you do the maths based on the car description, it says the power to weight ratio is two hundred and eighty-eight horsepower per ton. What this car is actually doing is seven horsepower per ton.
W rzeczywistości ten samochód ma trzysta siedem koni na tonę. To jest Porsche, nigdy nie zawodzi.
You've three hundred which is really, really impressive.
Złamałeś barierę trzystu koni, co jest imponujące. Nie jestem pewien, czy następny samochód pobije ten wynik, mimo że cena i statystyki na papierze powinny to zrobić.
I'm not sure the next car is gonna beat this, even though really, considering the price and the stats on paper, it should be interesting.
To będzie interesujące. Dochodzimy do największego z aut.
Finally, we come to the big one.
To Lamborghini Urus Performante, którego właścicielem jest mój przyjaciel Mark McCann.
It is the Lamborghini Urus Performante owned by friend Mark McCann. Friend?
Przyjaciel? Tak, jesteś moim przyjacielem.
Yeah, you're my friend McCann.
Nigdy mnie tak nie nazwał. To było dziwne.
Weird.
Niezręczne. Czy będzie niezręcznie, kiedy dowiemy się, jakie są osiągi tego auta?
Of this car, because you know that Porsche
Bo wiecie, że Porsche ma mieć dwadzieścia sześć koni mniej, a mamy tutaj czterolitrowe twin turbo V osiem, ten sam silnik, ale w tym jest sześćset sześćdziesiąt sześć koni mechanicznych.
ten horsepower, four litre twin turbo V eight, same engine, but in this six hundred and sixty-six horsepower, six forty claimed in the Porsche, and we saw what it actually said in reality.
sześćset czterdzieści było deklarowanych w Porsche, ale widzieliśmy, jak faktycznie było.
Is it gonna be twenty-six horsepower more in reality?
Czy w rzeczywistości będzie o dwadzieścia sześć więcej? Tylko tyle mogę powiedzieć. Trzymam kciuki, bo jak nie, to uważasz, że będę mógł go oddać i dostać zwrot?
Um, are these still getting over?
A jest na gwarancji?
Yes.
Tak.
I think you definitely take it back for a refund, no problem at all.
To myślę, że mógłbyś go zwrócić, nie ma problemu. To nie byłoby zbyt mądre, co? No nie byłoby.
Anyway, let's find out exactly what it's
W każdym razie dowiedzmy się, jak mu pójdzie.
Okay,
Mark jest w biurze i martwi się o wyniki.
quite worried that his car's not going to the numbers.
I wygląda na to, że robi vloga na swój własny kanał.
For his channel, you can check it out.
Możecie sprawdzić, Mark McCann sześćdziesiąt cztery robi szalone rzeczy ze swoim Urusem i wieloma innymi samochodami.
Loads of other cars as well.
Zobaczycie przy okazji, co nagrywał. Wcześniej też nagrywał jakieś dziwne rzeczy, warto sprawdzić, link w opisie.
Right, Mark,
Mark, chwila prawdy, czujesz się pewny wyniku? Tak, wierzę we Włochów.
okay.
I have faith in the Italians.
No tak, masz rację, wierząc we Włochów.
Well, you know, you have right to have faith in the Italians because what horsepower, what are you getting there, Paul?
Bo co tam masz, Paul? pięćset osiemdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych. Podkręcę to do pięciuset osiemdziesięciu dwóch. To piętnaście koni więcej niż w Porsche.
Which is fifteen horsepower more at the wheels than the Porsche.
Wspaniale.
So it is more,
To więc więcej, ale nie o dwadzieścia sześć więcej.
horsepower more.
Ale posłuchajmy, jaka jest różnica po dokonaniu obliczeń.
However, however, let's do the calculation, you know, to account for the drivetrain obviously, because maybe that'll make a bit more of a difference.
Może będzie trochę większa. Ile zatem wynosi rzeczywista liczba koni?
So what's the actual horsepower that we think it's got at the crank?
siedemset cztery, czyli o osiemnaście więcej niż Porsche.
Which is eighteen horsepower more Than the Porsche.
Więc wygrywam.
You do win, but the difference isn't quite as much as Lamborghini are claiming.
Wygrałeś, ale różnica nie jest tak duża, jak twierdzi Lambo. I nie staram się negatywnie oceniać twojego auta, chcę tylko cię zdenerwować.
And I'm not trying to be negative about your car just to wind you up or anything. <laughs> No, I'm not, I'm not jealous.
Ale to nie tak, że jestem zazdrosny.
The torque curve,
Krzywa momentu obrotowego w Porsche jest nieco płynniejsza, co? Widzisz ten kawałek, Mark?
you see that bit there, Mark? That you drag race, that's when that happens.
To ja wyprzedzający ciebie w czasie wyścigu. No nie da się ukryć, że to się często zdarza.
<laughs> It's just like, it's like sagged.
Tak czy owak, przyzwoity wynik.
But still, you know, decent numbers.
Więc mówisz, że to moja wymówka?
That's your excuse, that dip is your excuse.
To jest twoja wymówka w czasie wyścigów.
Whenever like you lose car,
Ten spadek jest twoją wymówką za każdym razem, kiedy przegrywasz.
my torque curve.
Zawsze to wina momentu obrotowego. Więc proszę za każdym razem w czasie moich wyścigów pokazywać te wyniki, bo to nie moja wina.
Exactly, we'll do that. Let's get on the scales, see how heavy it is.
A teraz sprawdźmy wagę.
Mark, your Lamborghini has the most power.
Mark, twoje Lambo ma największą moc.
It's also supposed to be the lightest.
Powinno też być najlżejsze. Lambo twierdzi, że waży dwa tysiące sto pięćdziesiąt kilo.
Lamborghini claims one hundred fifty kilos.
Czy uważasz, że będzie najlżejsze?
Think it's going to be the lightest we've got on the scales?
No wiesz, ma dużo karbonu, co?
Did you have to pay extra for the
Musiałeś zapłacić dodatkowo za to? Maska jest w standardzie, nie?
standard, isn't it?
Maska tak.
I do know that you had to spend seventy grand on options, didn't you?
Ale za opcję wydałeś z trzysta tysięcy, co? Ale Lamborghini właściwie samo zrobiło ten samochód dla ciebie.
For you.
Tak, bo kupiłem go bardzo wcześnie, nie miałem żadnego wyboru. Więc mogłem czekać i dostać auto takie, jakbym chciał, albo mogłem dostać od ręki ten, ze wszystkimi opcjami. No więc zapłaciłem za to fortunę, ale mam. Byłem naprawdę zdesperowany, żeby go mieć.
Yeah, you paid
Wyłożyłeś dużo pieniędzy, ale wiesz, ten samochód całkowicie zachowuje swoją wartość. Tak, zdecydowanie, więc w pewnym sensie jest bez znaczenia, bo wciąż zarabia pieniądze.
Made money, so.
I think we
Myślę, że trochę zmieniliśmy temat i może powinniśmy skupić się na wadze. Ma ważyć dwa tysiące sto pięćdziesiąt kilo.
it's supposed to be two thousand one hundred and fifty kilos.
Tak jest. Po zważeniu waga wynosi dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt dwa. Ile wyjdzie przy dziewięćdziesięciu procent baku?
percent fuel.
dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć.
Wow, so it's actually heavier than the Porsche.
Wow, jest więc w rzeczywistości cięższy od Porsche. Ale nie martw się, właśnie wykonałem obliczenia.
But don't worry, just done the math.
Współczynnik mocy do wagi wynosi trzysta dziewięć koni na tonę, czyli lepiej od Porsche o dwa konie.
Power to weight ratio <laughs> of this is three hundred and nine horsepower per ton, which beats the Porsche's power to weight ratio by two horsepower per ton.
Chyba się zgubiłem. Ale wygrałeś.
You won. <laughs>
Możesz zatrzymać swój samochód i go nie nienawidzić.
To keep your car and not hate it.
Czy to nie jest tak, że ktoś powinien mi teraz przynieść duży czek?
You'll have to give a big check to Lamborghini when they do the first service on this thing, no doubt.
Czek to ty musisz przynieść Lamborghini, kiedy zrobią ci pierwszy serwis tego auta.
I thought it'd be interesting to compare the power curves of the four S U Vs, so I have them here in four different colours.
Pomyślałem, że ciekawie będzie porównać krzywe mocy tych samochodów. Mam więc je tutaj w czterech różnych kolorach.
And what's interesting is that for most of the rev range,
Interesujące jest to, że przez większą część zakresu obrotów Porsche Cayenne Turbo G T ma więcej mocy niż Urus.
Turbo G T has more power than the Urus.
Dopiero gdy Porsche osiągnie szczyt przy pięciu i pół tysiąca obrotów, Urus kontynuuje budowanie nieco wyższej mocy aż do sześciu tysięcy.
It's only after the Porsche peaks out at just five thousand five hundred R P M that the Urus keeps on building to go to a slightly higher power output up here, all the way over six thousand R P M.
W rzeczywistości Porsche osiąga szczyt najszybciej, a następnie B M W, Audi i Urus.
In fact, the Porsche peaks the next, followed by the B M W, then the Audi, then the Urus. But most driving, you know, when you're in the, this part of the rev range, the Porsche actually delivers the most performance.
Jednak w czasie większości jazd, wiesz, kiedy jesteście w tej części zakresu obrotów, Porsche zapewnia największą wydajność.
It's only when you really let it out, you get the benefit that Lamborghini Urus Performante.
Dopiero kiedy naprawdę się rozpędzisz, możesz skorzystać z zalet Lambo. Ale tak naprawdę w tej grze chodzi o maksymalne osiągi, a Urus dostarcza najwięcej mocy.
Does deliver the most power.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Dajcie też koniecznie znać, co myślicie o tych samochodach, którym jeździlibyście najchętniej. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie któreś z tych okienek, albo to kółeczko, tam czekają na Was wszystkie filmy po polsku na carwow. Dzięki.